Nowy sezon, nowe nadzieje i nowe zespoły. Za nami premierowa kolejka w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim w eWinner drugiej lidze. Już na starcie nie brakowało emocji, a Beniaminkowie pokazali, że nie będą dla nikogo łatwymi rywalami. Zapraszamy na pierwszy w tym sezonie magazyn eWinner drugiej ligi. Patrzymy na początek na harmonogram pierwszej kolejki. Zaczęliśmy w piątek w Chorzowie meczem wracającego na szczebel centralny Ruchu z Pogonią Siedlce. Spadkowicz z Fortuna pierwszej ligi G K S Bełchatów grał w sobotę w Puławach, a hitem kolejki było poniedziałkowe starcie Wigier z Chojniczanką. Inauguracja drugoligowego sezonu w Chorzowie. Po dwuletniej przerwie na szczebel centralny wraca Ruch od razu z dużymi aspiracjami i nadziejami. Na początek przed Ruchem mecz z Pogonią Siedlce, w którym od początku swoich szans szukały obie strony. Widzimy pierwszą próbę gospodarzy, konkretnie Jakuba Siwka. Zespół prowadzony przez Jarosława Skrobacza przejął w tym meczu inicjatywę. Oglądamy, jak po dograniu Kwaśniewskiego świetną szansę miał Tomasz Foszmańczyk, ale broni to doskonale Bartosz Klebaniuk. Coraz śmielej poczyna sobie w ofensywie Ruch. W dziewiętnastej minucie kolejna akcja prawą stroną. Dośrodkowanie Siwka na dalszy słupek, a całość zamyka precyzyjnym strzałem pozyskany przez niebieskich latem Przemysław Szkatuła. Ogromna radość na trybunach, bo kibice Ruchu mieli z pewnością w pamięci dotkliwą porażkę z Pogonią sprzed trzech lat, aż zero do sześciu. W kolejnych fragmentach spotkania sytuacji było mniej, więc przenosimy się do ostatniego kwadransa. Ten zaczął się od rzutu wolnego w wykonaniu Łukasza Janoszki. Raz jeszcze dobrze golkiper Pogoni, choć było blisko podwyższenia prowadzenia. Błyskawicznie mamy jednak odpowiedź piłkarzy z Siedlec. Akcja prawą stroną. Po dośrodkowaniu podbił jeszcze tę piłkę Kulejewski i zrobił z tego użytek Maciej Górski. Instynktowny strzał, po którym mamy remis, choć nie zamierzali pogodzić się z takim stanem rzeczy gospodarze. Ruch do końca atakuje. Swoją szansę miał Daniel Szczepan, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. To już trzecia minuta czasu doliczonego. Po szybkiej akcji Michał Biskup miał na nodze piłkę meczową, ale zmarnował ją, trafiając w Majewskiego. Nowy sezon zaczyna się więc dla Ruchu i Pogoni od remisu. Czas na teren kolejnego Beniaminka, Raduni. Do liczącej około dwóch tysięcy mieszkańców Stężycy przyjechały rezerwy Lecha Poznań, spodziewając się trudnego starcia z ambitnym Beniaminkiem. Tak się rzeczywiście stało. Bardzo szybko zmuszony do wymagających interwencji Miłosz Mleczko, najpierw przez Michała Millera, potem przez Pawła Wojowskiego. Do przerwy jednak bezbramkowy remis, ale od początku drugiej części ciąg dalszy ofensywnej gry rozpędzonych gospodarzy. Znów postraszył rywali Wojowski, z kolei to rzut rożny z pięćdziesiątej czwartej minuty. Dośrodkowanie na głowę Przemysława Szura i poprzeczka uratowała Lecha. Beniaminek ze Stężycy z wiarą w to, że sezon uda się zacząć zwycięstwem. W sześćdziesiątej trzeciej minucie kolejna próba. Tym razem zaczęło się od straty gości. Przytomne wyłożenie piłki z prawej strony do Sebastiana Dei, który kończy to wszystko pewnym strzałem. W taki właśnie sposób padł pierwszy w historii gol dla Raduni na szczeblu centralnym, a Lech musiał rzucić się do odrabiania strat. Widzimy, jak z piłką pędzi Filip Wilak, wprowadzony z ławki zawodnik sam kończy to strzałem, ale nie zagrozi w taki sposób Tułowieckiemu.
Do końcowego gwizdka coraz mniej czasu. Mamy osiemdziesiątą siódmą minutę. Mocny wrzut z autu Borowskiego, a zaraz potem zagranie ręką Dei, po którym sędzia wskazuje na jedenasty metr. Przed wyśmienitą okazją stanie Jakub Karbownik. Zobaczmy, wyczuł jego zamiary Kacper Tułowiecki i za sprawą tej interwencji został kolejnym bohaterem miejscowych. Beniaminek ze Stężycy wygrywa i na starcie sezonu pokazuje, że będzie w stanie napsuć krwi możnym tej ligi. Motor Lublin, który ma być w tym sezonie jednym z głównych kandydatów do awansu, na początek wybrał się do Pruszkowa na mecz ze Zniczem. Solidnie wzmocniony zespół gości od początku zabrał się do ataków. Już w czwartej minucie miękka centra Ceglarza na głowę Michała Fidziukiewicza i nowy nabytek Motoru w taki sposób przedstawia się kibicom. Bardzo szybkie otwarcie wyniku, ale na tym goście nie zamierzali poprzestawać. Brazylijczyk Vitinho, znany w przeszłości z występów w Rakowie Częstochowa, tutaj zatrudnił z ostrego kąta Jana Jurczaka. Niespełna kwadrans później kolejna próba Motoru. Po rzucie rożnym piąstkował bramkarz. Piłka trafiła jednak do Sebastiana Raka. Próba strzału przerodziła się w asystę, a Adrian Dudziński zakończył to przytomnie, podwyższając na dwa zero. Pełna kontrola piłkarzy Motoru nad tym, co dzieje się na boisku. Kolejny korner mógł zakończyć się golem numer trzy, ale pomylił się tym razem Dudziński. Natomiast po zmianie stron obraz gry nie uległ zmianie. Aktywny Dudziński wpada w szesnastkę z prawej strony, tam nieprzepisowo powstrzymuje go Peter Drobniak i to będzie rzut karny dla gości. Michał Fidziukiewicz w poszukiwaniu dubletu nie myli się i w Pruszkowie wszystko jest już w zasadzie jasne. Sprowadzony z Garbarni Kraków Fidziukiewicz miał jeszcze w tym meczu chrapkę na hat-tricka. Oglądamy jeszcze jedną świetną okazję, tym razem jednak zmarnowaną. Dopiero w końcówce tego meczu ambitniej powalczyli o honorowe trafienie piłkarze Znicza. Na pięć minut przed końcem Mariusz Gabrych bardzo dobrze zachował się w polu karnym i trafił na jeden do trzech, a gospodarze ostatnim zrywem postarali się jeszcze o gola kontaktowego. Czterokrotny mistrz Polski i były reprezentant Igor Lewczuk zdecydował się kropnąć z dystansu, ale nie zaskoczył w ten sposób Seweryna Kiełpina. Ostatnie słowo w tym meczu należało jeszcze do piłkarzy Motoru, konkretnie do Michała Fidziukiewicza, który w swoim debiucie w nowych barwach zanotował hat-tricka i poprowadził zespół do wysokiego zwycięstwa na inaugurację. cztery do jednego wygrywa Motor w Pruszkowie. Start sezonu w Kaliszu dla kibiców był zagadką. Gospodarze, którzy na ostatniej prostej odpadli z wyścigu o awans, do sezonu przystępowali ze swoimi problemami. Natomiast Olimpia Elbląg już pod wodzą nowego trenera Tomasza Grzegorczyka to zupełnie inna ekipa od tej z wiosny. W Kaliszu goście pokazują to już w pierwszej połowie, dokładniej w jej końcówce. Składna akcja, którą kończy celnym strzałem Jan Sienkiewicz. Piłka po rykoszecie wpada do siatki, a Białorusin w najlepszy możliwy sposób uświetnia debiut w barwach Olimpii. Otwarcie wyniku na krótko przed przerwą, a zaraz potem kolejna okazja. Wreszcie strzałem kończy to Hubert Krawczun, ale jego uderzenie nie przynosi efektu. Interesująca końcówka pierwszej części w Kaliszu. Teraz odpowiadają bowiem miejscowi. Trójkowa akcja zakończona przez Bartłomieja Putnę, który jednak zrobił to niedokładnie.
K K S w pierwszej połowie bez choćby celnego strzału, a drugą część meczu znów od ataków zaczyna Olimpia. Wzorcowo wyprowadzona ta kontra, całą akcję kończy Miłosz Kałachur i w Kaliszu goście prowadzą już dwa do zera. K K S, który wiosną do końca walczył o awans na zaplecze Ekstraklasy, teraz znalazł się w trudnej sytuacji, ale nie złożył jeszcze broni. Popatrzmy na tę akcję Majewskiego, dośrodkowanie na Piotra Giela i zapachniało tu naprawdę kapitalną bramką. Szczęście jest przy Olimpii, ale K K S uwierzył, że nie wszystko jeszcze w tym meczu stracone. To osiemdziesiąta ósma minuta, znów z piłką jest Giel, z prawej strony ponownie Majewski, płaskie zagranie do środka i tym razem Mateusz Wysokiński zamyka już akcję skutecznie. K K S łapie kontakt na dwie minuty przed końcem czasu podstawowego, a w czasie doliczonym szuka gola na wagę jednego punktu. Jesteśmy w polu karnym, gdzie Michał Czarny fauluje Bartłomieja Maćczaka. To będzie rzut karny dla gospodarzy. dziewięćdziesiąta piąta minuta i ogromna presja na Mateuszu Majewskim. Popatrzmy, wygrywa tę próbę nerwów napastnik, choć naprawdę blisko interwencji był Andrzej Witan. K K S ratuje tym samym jeden punkt, z kolei Olimpia może mieć poczucie dużego niedosytu. W sobotnim meczu w Ostródzie ciężko było jednoznacznie wskazać faworyta. Sokół latem mocno się osłabił i jest w zasadzie budowany od nowa, natomiast rywal, Pogoń Grodzisk Mazowiecki, to beniaminek, który za cel stawia sobie spokojne utrzymanie. To właśnie Pogoń od początku zabrała się jednak za ofensywę. Pierwsze uderzenie niecelne, kilka minut później indywidualnie Michał Wrzesiński, ale on też nie uderzył tak jak chciał. To natomiast jedenasta minuta. Piłka z lewej strony trafia w pole karne. Tam jest Wojciech Kalinowski i zawodnik, który jeszcze niedawno bronił barw Sokoła Ostróda, teraz trafia do siatki swojego byłego zespołu. jeden zero prowadzą goście z Grodziska Mazowieckiego, a gospodarze przebudzili się dopiero w końcówce pierwszej części. Widzimy, jak przed niezłą szansą stanął Michał Drabik, uciekła mu jednak ta piłka i ta okazja została zmarnowana. Do przerwy Beniaminek na prowadzeniu, a również początkowe fragmenty drugiej połowy należały do Pogoni. Jakub Kołaczek blisko linii końcowej, fauluje go tam Dominik Stępień, a arbiter decyduje się w tej sytuacji wskazać na wapno. Kolumbijczyk Gianfranco Sarmiento nie myli się z jedenastu metrów i od pięćdziesiątej pierwszej minuty prowadzenie Pogoni jest już dwubramkowe. Piłkarze z Ostródy szukali jeszcze w kolejnych fragmentach bramki kontaktowej. Aktywny był wprowadzony z ławki Ernest Słupski, ale tutaj przegrał pojedynek z Arturem Haluchem. Swoje szanse na podwyższenie prowadzenia mieli też goście, jednak mecz zakończył się rezultatem zero do dwóch. Udana inauguracja sezonu w wykonaniu Beniaminka z Grodziska Mazowieckiego. Bardzo ciekawie zapowiadało się też starcie w Puławach, gdzie zmierzyły się dwie nowe drugoligowe drużyny. Wisła Puławy to Beniaminek, z kolei G K S Bełchatów spadł z Fortuna pierwszej ligi. W dodatku sezon zaczyna z czterema punktami na minusie. Patrzymy na pierwszą groźną sytuację miejscowych. Błąd w defensywie gości wykorzystuje Adrian Paluchowski, który tylko czeka na takie prezenty. Napastnik Wisły faulowany w szesnastce i będzie kapitalna szansa na otwarcie wyniku. Bartłomiej Bartosiak, egzekutorem jedenastki, pewny strzał, po którym nie sięgnął piłki Kevin Komar. Gol autorstwa byłego gracza G K S-u Bełchatów, a to już kolejny atak Beniaminka z Puław. Doskonałe podanie z głębi pola od Carlosa Daniela, a Ednilson był w tej sytuacji pociągany za koszulkę. To będzie kolejny rzut karny dla Wisły.
Tym razem Adrian Paluchowski poszuka swojego gola. On również nie zawiódł i po dwóch jedenastkach Wisła prowadzi z G K S-em dwa do zera. Gospodarze w kolejnych minutach chcieli pójść za ciosem. Błąd obrońcy mógł wykorzystać Bartosiak, ale jego strzał szczęśliwie zbił na słupek Komar. Prowadzeni od tego sezonu przez Patryka Rachwała goście w trudnym położeniu. Trudnym, lecz jeszcze nie beznadziejnym. W trzydziestej ósmej minucie do rzutu wolnego podchodzi Martin Klabnik. Świetnie uderza z okolic dwudziestego metra i Piotr Owczarzak nie jest w stanie uchronić Wisły przed utratą gola. Goście łapią więc kontakt, a to już fragmenty drugiej odsłony. Na zegarze sześćdziesiąta druga minuta. Groźnie uderza Artur Golański, ale broni to Owczarzak. Jeszcze była po chwili szansa na skuteczną dobitkę, ale Mateusz Pielach uratował Wisłę z opresji. W drugiej połowie G K S wyglądał jednak zdecydowanie lepiej. To kolejna akcja gości. Ponownie uderzał Golański, tym razem jednak słabiej. To jeszcze osiemdziesiąta pierwsza minuta, gdy po mocnym dośrodkowaniu Szymorka niepewnie wychodził z bramki Owczarzak, ale naprawił swój błąd młody golkiper Wisły i ostatecznie nie dał się pokonać po raz drugi. Trzy punkty w Puławach zgarnia więc Beniaminek po dwóch golach zdobytych z rzutów karnych. Stal Rzeszów i Garbarnia Kraków poprzedni sezon kończyli jako sąsiedzi w tabeli. Teraz zdecydowanie wyższe ambicje ma jednak ekipa z Podkarpacia, która latem bardzo solidnie się wzmocniła. Garbarnia natomiast pod wodzą Macieja Musiała zaatakowała jako pierwsza, był jednak na posterunku Kaczorowski. Z drugiej strony na nudę nie mógł narzekać również Dorian Frontczak. Ta pierwsza próba odbita przez bramkarza, a uderzenie Bartłomieja Poczobuta po rykoszecie minęło bramkę. To już trzydziesta ósma minuta, gdy swój atak buduje Stal. Damian Michalik obrócił się z piłką i dośrodkował. W polu karnym jest Andrea Prokić, który mocnym strzałem pakuje piłkę do siatki. jeden do zera po trafieniu tego, który ma być w tym sezonie liderem Stali, a w drugą połowę gospodarze wchodzą kolejną ofensywną akcją. Świetny rajd Łukasza Góry, który dogrywa piłkę do Patryka Małeckiego i kolejny pozyskany tego lata piłkarz wpisuje się na listę strzelców. dwa zero dla Stali, która szuka kolejnych okazji. Tym razem pojedynek z Prokiciem wygrywa co prawda Frontczak, ale sześć minut później podopieczni Daniela Myśliwca atakują raz jeszcze. Doskonała akcja Andrei Prokicia, nie potrafili dogonić go obrońcy, a wszystko to skutecznie finalizuje Damian Michalik. Jest już trzy zero. Stal nie wypuści z rąk trzech punktów, choć w końcówce działo się jeszcze sporo pod obiema bramkami. W osiemdziesiątej szóstej minucie Paweł Oleksy przy próbie wybicia piłki trafił w nią tak niefortunnie, że posłał futbolówkę obok zaskoczonego Kaczorowskiego. Jest gol dla Garbarni, na którego błyskawicznie odpowiada jednak Stal. W osiemdziesiątej ósmej minucie na precyzyjny strzał z linii pola karnego decyduje się Krzysztof Danielewicz i ponownie ekipa z Rzeszowa prowadzi różnicą trzech goli. Minutę później jeszcze ostatni, równie efektowny gol zdobyty tym razem przez Bartłomieja Poczobuta. Stal wygrywa więc na start sezonu w świetnym stylu pięć do jednego, z czego aż cztery bramki zaaplikowali Garbarni zawodnicy sprowadzeni do Rzeszowa latem.
Jedyny niedzielny mecz miał miejsce we Wrocławiu. Prowadzony od tego sezonu przez Krzysztofa Wołczka drugi zespół Śląska grał z Hutnikiem Kraków, a więc jedną z rewelacji drugiej części poprzedniego sezonu. Długo nie oglądaliśmy w tym meczu klarownych okazji. Najpierw ta nieco przypadkowa szansa Hutnika. W odpowiedzi strzał Lubambo Musondy, który w tym sezonie grał już w europejskich pucharach i w Ekstraklasie. Długo w tym meczu po zero, natomiast w trzydziestej dziewiątej minucie Hutnik ma rzut rożny. Zmorzyński w narożniku, dośrodkowanie na Tomasza Wojcinowicza, który uprzedził Maksymiliana Boruca i pokonał nowego bramkarza Śląska. Na przerwę w lepszych nastrojach schodzą więc goście, natomiast po zmianie stron w ofensywie aktywny był przede wszystkim Adrian Łyszczarz. Pierwszy strzał z problemami broni Bartłomiej Frasik, a więc golkiper wypożyczony do Hutnika właśnie ze Śląska. Kilka chwil później raz jeszcze Łyszczarz, znów bardzo groźnie, tym razem jednak niecelnie. Śląsk szukał w tym meczu wyrównania, ale Hutnik nie zamierzał skupiać się wyłącznie na bronieniu. Widzimy, jak sprzed pola karnego uderzał Patryk Kieliś, była tam jeszcze szansa na dobitkę, ale wyratowali się gospodarze. Coraz mniej czasu do końca, wciąż zero jeden przy Oporowskiej. Teraz widzimy natomiast, jak przeliczył się Daniel Ojo-Kowalski. Otwarta droga do bramki dla Przemysława Bargiela, ale dogonił go w ostatniej chwili Wojcinowicz i utrudnił oddanie dobrego strzału. Jesteśmy już w czasie doliczonym. Do ostatniego gwizdka gospodarze nie tracą nadziei. Mocna piłka od Celebana w kierunku Filipa Michalskiego i zobaczmy, ten drugi faulowany przez Ojo-Kowalskiego i w ostatnich sekundach meczu Śląsk będzie mieć rzut karny. Okazja na zgarnięcie rzutem na taśmę jednego punktu. Adrian Łyszczarz w ósmej doliczonej minucie, świetnie wykonana jedenastka i nawet mimo tego, że wyczuł intencję, Frasik nie sięgnął piłki. Niezwykła dramaturgia tego meczu, który kończy się remisem jeden do jednego. A na koniec mecz rozegrany w poniedziałek. Starcie dwóch drużyn, które poprzedni sezon zakończyły dopiero w barażach. Zarówno Wigry Suwałki, jak i Chojniczanka Chojnice z barażowej rywalizacji odpadły na etapie półfinałów, ale w tym sezonie mierzą w poprawienie tamtego rezultatu. Od początku musiał być czujny w bramce gości Kamil Broda. Widzimy jego interwencję po strzale Mularczyka, a to odpowiedź przyjezdnych. Z rzutu wolnego Michał Mikołajczyk i świetnie po tym uderzeniu broni Hieronim Zoch. Ciekawie od samego początku w Suwałkach. Ponownie jesteśmy pod bramką gości. Patrzymy na ten rzut rożny, po którym znów w roli głównej Mikołajczyk, choć akurat tym razem przydała się jego obecność na linii bramkowej. Szczęście jest przy piłkarzach Chojniczanki, ale cios za cios, tak wygląda mecz w Suwałkach. Teraz groźny strzał Mateusza Klichowicza, znów obroniony przez Zocha, a w czterdziestej minucie raz jeszcze w ofensywie jest zespół Tomasza Kafarskiego. Kamil Mazek z prawej strony, miękko na głowę Tomasza Mikołajczaka i wreszcie mamy otwarcie wyniku w tym spotkaniu. Sprytna główka Mikołajczaka sprawia, że do przerwy na prowadzeniu Chojniczanka, a na kolejne godne uwagi szanse w tym meczu czekaliśmy do ostatnich dwudziestu minut. W siedemdziesiątej trzeciej minucie w polu karnym raz jeszcze Mazek, tym razem powalony przez Michała Ozgę zawodnik gości i sędzia wskazał za to zagranie na jedenasty metr. Maciej Kona ustawił piłkę, w drugi róg posłany bramkarz i jest już dwa zero dla zespołu z Chojnic.
Coraz bliżej zainkasowania pełnej puli jest teraz Chojniczanka, która w końcówce nie miała dla rywala litości. To osiemdziesiąta pierwsza minuta, gdy doskonale wyprowadzili spod własnego pola karnego kontratak przyjezdni. Mateusz Klichowicz ruszył z piłką jeszcze z własnej połowy. Biegną we dwójkę na bramkę Wigier, Klichowicz i Van Huffel. Mateusz Klichowicz po koleżeńsku do Holendra Sama Van Huffela, a temu drugiemu pozostało już tylko dopełnić formalności. Wigry na łopatkach, zupełnie rozbity zespół Suwałk, a Chojniczanka nie zamierzała się zatrzymywać. Zmarnował jeszcze tę świetną szansę Artur Pląskowski. Piłka wybita przez Lewandowskiego, natomiast w czasie doliczonym udało się już zdobyć gola Pląskowskiemu. Odbity pierwszy strzał Van Huffela, piłka trafiła jednak do rezerwowego napastnika, a Artur Pląskowski ustalił rezultat meczu w Suwałkach na zero do czterech. Koncert Chojniczanki i naprawdę obiecujący początek sezonu dla podopiecznych Tomasza Kafarskiego. Tak prezentuje się komplet rezultatów premierowej kolejki tego sezonu. Sporo goli, a najwięcej, bo aż sześć padło ich w Rzeszowie. Wysoko swoje mecze wygrały też Chojniczanka i Motor Lublin, a na uwagę zasługuje postawa piłkarzy K K S u i Rezerw Śląska. Te drużyny uratowały po punkcie w samej końcówce. Radość też w szeregach beniaminków ze Stężycy, Puław i Grodziska Mazowieckiego. W tabeli na czele po pierwszej kolejce Stal Rzeszów, która wbiła Garbarni aż pięć goli. Swoje mecze w pierwszej kolejce wygrały też Chojniczanka, Motor, Pogoń, Wisła i Radunia. Sześć drużyn z jednym oczkiem na koncie, natomiast na samym dnie tabeli G K S Bełchatów, który został ukarany odjęciem czterech punktów za zaległości finansowe. A teraz już harmonogram drugiej kolejki, która zostanie rozegrana w najbliższy weekend. Sześć meczów w sobotę, wśród nich między innymi zapowiadające się ciekawie starcie Pogoni Grodzisk Mazowiecki ze Stalą Rzeszów, czy mecz K K S u Kalisz z Wigrami Suwałki. Spośród niedzielnych spotkań najciekawiej zapowiada się natomiast rywalizacja Motoru Lublin z Ruchem Chorzów. Ten mecz o godzinie dwudziestej. I na tym kończymy pierwszy w tym sezonie magazyn eWinner drugiej ligi. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w tych rozgrywkach, nie zapomnijcie o subskrybowaniu naszego kanału i sprawdźcie też, co wydarzyło się w pierwszej kolejce w Fortuna pierwszej lidze. My słyszymy się ponownie dokładnie za tydzień.